Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i mieszkam w Australii Zachodniej od dwudziestu ośmiu lat. Dzisiaj chciałam Wam krótki filmik przedstawić, bo odwiedziły nas e, nasze wnuczki, trójka dziewczynek i zapraszam Was, jeżeli macie ochotę je poznać, to takie są zbitki z naszego wieczoru wspólnie spędzonego tutaj u nas w domu. Takim przyjemnie u nas było, <laughs> że zostały właściwie na cały weekend. Dzień dobry Wam wszystkim. Chciałam Wam przedstawić swoją wnuczkę Jasia. Jasia chciała Wam coś powiedzieć.
Bardzo lubię krówki i polskie parówki.
Parówki. Jasia lubi parówki bardzo polskie, tak? Lubi parówki. You like sausages, Polish sausages.
Nie.
Yes, you do.
Tak.
Tak. Do widzenia.
Do widzenia.
Do it.
I got this hair.
Yeah, do it. To są moje ja. Ania, powiedz dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest Jasia. Jasia, powiedz dzień dobry.
Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Okay.
A to jest Diana.
See? Move out the way.
Także przedstawiam Wam swoje wnuczki. Pięknie, Diana, ślicznie. One more from, from over there, because I didn't. Yeah.
Ready, Bobby?
Okay, I'm ready. Jasia? You're gonna do it. Yeah, sun is coming down, so...
Can I can I do something? Ready?
Także przedstawiłam Wam swoje.
Wait, wait, I know.
Wszystkie trzy są urodzone już w Australii, także one niestety niewiele mówią po polsku. No tylko jak przyjadą do nas, to zawsze parę słówek staramy się je nauczyć. I Ania. Bardzo pięknie. Okay, I'm gonna put now.
Us.
Witamy was.
Witamy das.
To była Ania.
Diana.
Witamy.
Diana. Witamy.
Witamy Was.
Witamy was.
And Jasia.
Ja, Jasia, witamy was.
Ślicznie. Bardzo Ania.
Ania. Ania witamy was.
Ania, Jasia and Diana. You don't?
I don't really need to anymore.
No.
When you have flowers in your hair.
What about you guys do it again and you guys delete it?
Sorry?
Remember that.
Delete that one and then you guys can do it again.
Okay, do it again.
Diana, can I borrow your leggings?
But I'm not even. Can you delete that one?
I...
Sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Happy birthday to you.
And I can do it the other way. Are you ready?
No, that was good. To było bardzo dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
Dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Bobby, what?
You don't want it? Tu, tu.
Don't worry. You're on camera. Nana, you want to because you run.
Jaś?
Bobby, you're bleeding. The time is here.
Mhm.
So don't you dare just put me in. Diana.
Don't speak like to another. Yeah.
Wieczór się zrobił, to trochę tańczenia było, <laughs> ale niestety musiałam muzykę wymazać, bo inaczej mi YouTube nie pozwoli publikować tego. Także tak spędzamy sobie dni. Dzieci tutaj uwielbiają przychodzić, zawsze sobie tańczymy, bawimy się. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.